Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, ja nazywam się Sylwia i tworzę tutaj treści makijażowe. Dzisiaj robimy sobie film z wielkim testem kosmetyków, które dorwałam gdzieś na promocjach albo przy okazji. Także jeżeli jesteś zainteresowany tego typu filmem, tego typu filmami, no to zapraszam do oglądania. No więc biorąc pod uwagę to, że mam parę nowości do oczu, do makijażu oka, więc zacznijmy sobie właśnie w ten sposób. Na pierwszy rzut zrobię sobie brwi moim staranym już żelem. Ja przysięgam, ja kiedyś pójdę po nowy. I przepraszam za moje paznokcie niewyjściowe, natomiast wiadomo, przy nowym domu jest dużo do roboty, więc te paznokcie po prostu niszczą mi się w zastraszającym tempie. Więc robię sobie tym bezbarwnym żelem brwi i no je wyczesać do góry. Jest już resztki, takie totalne resztki, ale wciąż daję radę. Będzie, dobrze, że je wyregulowałam. Dobra, także pierwsze co, od czego zaczniemy, to wyobraźcie sobie, że moja siostra już się na mnie zdenerwowała chyba, bo cały czas powtarzam, że chciałabym sobie przetestować jakieś bazy pod cienie albo coś, a jakoś nigdy mi nie jest po drodze. Jak już kupuję jakieś kosmetyki, to zazwyczaj na te bazy po prostu nie patrzę, zapominam, że one istnieją. Właśnie dlatego jak była ostatnim razem w Rossmannie niemieckim, podejrzewam, że to był Rossmann, bo tutaj tej marki nie widziałam, kupiła mi na spróbowanie właśnie bazę pod cienie. Tak ona oto wygląda i ma chyba delikatny pigment, więc ja sobie ją nałożę. Szczerze mówiąc nawet nie wiem, ile się jej nakłada, ale zobaczymy, czy nie za dużo. Wiadomo, jak sobie pacam korektorem, to chwila, moment, dużo tego nakładam, może czasami za dużo, ale, ale działa, tak? Działa. Może to będzie działać lepiej, więc wklepuję sobie ją paluchem, bo boję się, że gąbeczka mi zabierze za dużo produktu. Dobra, także co my tutaj dalej mamy i co my chcemy zrobić? Przede wszystkim znalazłam z kim innym, jak nie z moją siostrą, bo my zawsze mamy takie pomysły w Actionie, że okej, idziemy na kosmetyki zobaczyć, co nowego tam e, znajdziemy. I znalazłyśmy właśnie cienie do powiek w płynie, ale nie takie zwykłe cienie do powiek, bo one są jakieś holo, wydaje mi się, Liquid Chrome Eyeshadow i mamy tutaj taki różowo-zielony. Już Wam pokazuję, jak to wygląda na ręce. Jezu, on piękny jest, naprawdę. Jezu, pomazałam w takim, <laughs> takim miejscu, że ja chyba nie dam rady. Także w ten sposób prezentuje się pierwszy.
Mi się tak fajnie mieni, jeszcze taki złoty ma w sobie. A drugi kolorek już jest taki zielonkawy, też ma trochę różu w środku. Wygląda on w ten sposób w opakowaniu. I już Wam pokazuję też tak samo, jak wygląda na ręce. O, tak sporo daje. One są delikatnie transparentne swoją drogą, ale mają sporo pigmentu jak na cienie za niecałe dwa euro, więc wyglądają one w ten sposób razem. I na pewno chciałabym sobie zobaczyć, jak one będą wyglądały na oku. Także tego na pewno użyjemy. I co jeszcze nowego w ogóle <laughs> na minus pięćdziesiąt, w ogóle to jest historia, to jest historia, ok? Poszłam z mym narzeczonym, kochanym, do sklepu po jakieś takie, nie wiem, po waciki, po jakieś takie duperele, nie? No i patrzę, Jezu Chryste, kosmetyki, dobra, to idę. No i się okazało, że znalazłam e, dwa fajne eyelinery, tak mam nadzieję, że są fajne, na promocji, więc ten akurat był minus pięćdziesiąt procent, on jest Essence i jest on brązowy, więc wiecie, że moje serduszko jest naprawdę za kolorem brązowym na oku totalnie, ale żeby Was nie zmyliło, kupiłam również czarny, ale ten już jest z Catrice, więc zobaczymy. Przyznam Wam szczerze, ja nie będę Was oszukiwać, sorry, ale ja naprawdę nie mogłam się doczekać już tego brązowego eyelinera i ostatnio sobie go użyłam. I może on nie ma jakiegoś mur beton pigmentu, ale wygląda fantastycznie na oku, więc to jest chyba mój nowy ulubieniec. Przygotujcie się na wiele makijaży z brązowym eyelinerem. No niestety, takie życie. Dobra, przechodzimy już do oka, więc ja się zastanawiam właśnie. Wydaje mi się, że fajnie by było zrobić sobie taką lekką bazę pod te wszystkie kolory, taką delikatnie brązowawą, więc wezmę sobie tylko jakąś paletkę z jakimś brązem. O, ta się nada, Catrice. Tylko że jedyne co, no to ta paleta była w kalendarzu adwentowym, ale wiadomo, użyję sobie jakiegokolwiek jasnego, e, takiego, że tak powiem Wam, e, kawowego cienia, tego tutaj, mam nadzieję, że widać i go dobrze pokazuję. Nie nakładam żadnego pudru, tak jak zawsze robię to na korektor. Chcę zobaczyć, czy będą się fajnie blendować cienie na tej bazie. Mam nadzieję, że widać to, co robię. Więc e, doklepuję sobie takimi małymi porcjami, bo nie, nie ukrywam, ja się trochę cykam, nie? Ale jak na razie te cienie naprawdę bardzo ładnie wyglądają. I to nie jest tak, że ja jestem w jakimś konkretnym szoku, bo jestem, ale no te cienie też nie grzeszą fajnym rozcieraniem i blendowaniem i trochę się czasami z nimi męczę. Więc zobaczymy, czy tym razem będzie tak samo. Najpierw zrobimy sobie jedno oko, a potem zrobię sobie za kamerą drugie, dobra? Bo nikt nie ma tyle czasu, żeby oglądać cały, cały makijaż, nie? Dobra, Cień mam nałożony, będę nakładała tylko jeden cień. No, więc ja sobie jeszcze tylko troszeczkę rozetrę takim zwykłym puchatym pędzelkiem krawędzie, rozblenduję je tutaj od góry i będę to robiła razem z pudrem, jak zawsze. No a tu w zasadzie od dołu nie trzeba jakoś specjalnie, bo i tak będziemy to czyścić, ale tu od góry najważniejsze. Ej, mamy to, ładnie to wygląda, podoba mi się to. Tylko teraz się cykam, bo ja przyznam Wam szczerze, że ja muszę dzisiaj wyjść. I ja się trochę cykam, że trochę za bardzo poszaleję. Natomiast mój narzeczony ostatnio stwierdził, że ej, czemu Ty nie robisz sobie bardziej takich szalonych makijaży, bo wychodzą fajnie. Mówię, no okej, spróbuję. Nie, o, spróbuję. E, więc może na pierwszy rzut, zrobię sobie tutaj polecieć, może sobie tym zielonym polecimy. Jak go odkręcę, mam krem na rękach. Dobra, damy radę. Więc o, lecę sobie nim prosto z opakowania. Zobaczymy, co z tego będzie. Niech się dzieje wola nieba. Jezu, jak to przy tym świetle tak pięknie wygląda. I ja sobie polecę to tak, o. Tak myślę, o, tak i tak. Też jak robicie coś precyzyjnie, to otwieracie sobie usta. Nie wiem, dlaczego to robię, ale zastanawiam się, czy inni ludzie też tak robią. Dobra. On nie ma totalnie krycia takiego sto procent, ale przez to, że on się tak odbija, to mi to jakoś specjalnie nie przeszkadza, bo jak wiecie, ja jestem sroga, musi się po prostu mienić. I co, co sądzimy? Zbyt szalone? Spoko, bo dołożymy jeszcze różowy. I różowy myślę, że dołożymy sobie, jak znowu odkręcę. I tak myślę, co by tutaj jeszcze, bo ja bym chciała w ogóle, żeby ten różowy poszedł w bardzo podobnym kształcie, co ten zielony w tym miejscu i na to dać sobie brązową e, kreskę. Co sądzicie? Mi się podoba, tak zrobimy. A najwyżej zmyjemy i ten filmik nie ujrzy światła dziennego. Coś się może stać. Teraz mi się podoba. I wiecie co? I teraz pójdziemy sobie właśnie w ten eyeliner brązowy, bo mamy brązowe cienie, więc tak stwierdziłam, <laughs> a, a co? A kto mi zabroni? Więc kreski sobie zrobię już poza kamerą, bo jak ktoś robi kreski eyelinerem, to doskonale wie, że to jest precyzja chirurga, także widzimy się za chwilę. No więc w ten sposób prezentuje się aktualny stan makijażu oka. Także na ten moment wydaje mi się, że to już będzie w miarę wszystko. Możemy przejść sobie do twarzy. Ja sobie, jeżeli chodzi o twarz, będę używała teraz tej bazy z Elfa. Już dawno żadnej bazy nie używałam, także zobaczymy, czy Czy coś w ogóle to zmieni na ten moment? No i teraz przechodzimy sobie do podkładu i teraz mamy mały problem, bo, bo prawie wszystkie podkłady są na mnie już za jasne, a ja wcale się aż tak bardzo nie opaliłam. I tak opaliłam się bardziej niż zazwyczaj, bo zazwyczaj słońce mnie nie łapie całkowicie. Także ja sobie będę mieszała dzisiaj podkład True Match w numerku jeden D jeden W, ten oto konkretny. I y, ja mam ostatnio taki patent, że mieszam podkłady z tym <laughs> kremem B B w odcieniu sto trzy i jakoś to działa. Także zróbmy dokładnie to samo dzisiaj. Ja nakładam sobie bezpośrednio na twarz jedno i drugie. Chociaż kurczę, może faktycznie, bo to jest najciemniejszy podkład, jaki mam. Może on nie będzie taki jasny. Dobra, podkład mamy nałożony. Może to nie jest szpachla, która mogłaby być do takiego mocniejszego makijażu, ale wydaje mi się, że po korektorze już będzie zdecydowanie lepiej. A dlaczego robimy twarz razem? A dlatego, bo mam jedną nowość, którą już, przyznam szczerze, używałam. Używałam tak samo jak tego eyelinera, bo się nie mogłam doczekać. Znalazłam właśnie y, konturowanie z Catrice, też w jakichś śmiesznych pieniądzach, więc chciałam prze-, sobie przetestować, a już nie ukrywam, trochę mam dość tego mojego konturowania z N Y X-a. Już mi się trochę przejadło, także będziemy sobie próbować teraz, e, tego wspólnie i powiem Wam szczerze, że też nie wiem, jaki to jest numer. No, zero dwadzieścia pięć. Także lecimy sobie delikatnie tutaj i rozklepujemy od razu. Byle sobie plam-, pla-, plamiszcza nie zrobić i będzie dobrze, nie? Ale w ogóle mega mi się podoba kolor swoją drogą. Mega mi się podoba ten kolor. I też jest bardzo łatwo go rozcierać, nie robi jakichś specjalnych plam. A nie ukrywajmy, moje skille makijażowe jeszcze nie są takie ponętne. Więc dobra, dołożymy sobie trochę, bo ja lubię mieć bardzo mocno wykonturowaną twarz, zwłaszcza jak mam ciemne oko, bo mam wrażenie, że jak zrobię mocniejsze oko i zrobię delikatną twarz, to nie wiem, moje rysy twarzy po prostu znikają momentalnie. Także dobra, klepiemy, jakby jutro miało nie być. No i oczywiście standardowo zrobimy sobie, y, nos tak samo, ale już może z mniejszą <laughs> ilością produktów, bo tutaj faktycznie poszalałam. Ale jak w ogóle fajnie ociepla twarz! Trochę się wykonturowałam, trochę wygląda to teraz brudno, ale spokojnie, ja to przewidziałam i dlatego właśnie robimy teraz korektor na samym końcu. Ja sobie będę używała tego z Maybelline Fit Me, kolorku dziesięć. No a tam, gdzie nie rozklepałam, to się zaraz rozklepie spokojnie. On jest delikatny i ciemny, ale spokojnie. Dobra, i na sam koniec, żeby to wszystko jeszcze dodatkowo <laughs> lekko rozjaśnić i żeby był mur, beton, makijaż, ja sobie będę używała tego pudru, e, z Max and More, tak samo. I powiem Wam szczerze, że to akurat bardzo lubię z Actiona. Te pudry ogromne. <laughs> Bo nie dość, że starczają na mega długo, to fajnie trzymają. Nie mam z nimi absolutnie żadnych problemów. Ani mnie jakoś specjalnie nie wysuszają. No wiadomo, każdy ma inny typ cery i inną skórę i każdy reaguje na wszystko inaczej, także nie wypowiem się za, e, za wszystkich, ale mi się mega podoba. I czy ja chcę coś robić na dolnej powiece, póki mam ten puder na twarzy? Co by tutaj zrobić? Co by tutaj zrobić? I ja generalnie chyba, bo ja sobie wyciągnęłam w ogóle dwie kredki, e, brązową i taką jasną. I dzisiaj chyba sobie użyję tej jasnej. W ogóle ona jest mega zabawna, bo ja nie, nie potrafię jej otworzyć do końca, więc ona ma jeszcze część plastiku na sobie i zaraz zobaczymy. To jest kredka z L'Oreala, taka jaśniutka i czy ona ma w ogóle kolor? Zaraz się dowiemy, pewnie pod tym plastikiem jest zero jedenaście. Wygląda ona w ten sposób i ja ją zazwyczaj używam właśnie na dolną linię rzęs. Jest taka leciutko perłowa, ale generalnie na oku tego jakoś specjalnie nie widać. No i co, wygląda to jakoś, nie? I teraz biorę, biorę sobie pędzel, biorę sobie pędzel, taki zwykły, najzwyklejszy pędzelek, biorę lusterko i będę to teraz rozcierać wszystko. Cały ten puder rozkładam sobie na całą twarz. No i czy mi się to konturowanie podoba? Tak Wam powiem, że mi się podoba, może nie jest jakichś górnych lotów i ja się muszę nauczyć tego korzystać. No i przede wszystkim myślałam nawet, czy to właśnie nie będzie ten moment, gdzie będę mogła sobie spróbować blendować konturowanie w końcu pędzelkiem, co bardzo mnie przeraża, ale ten produkt jest na tyle płynny, że wydaje mi się, że powinno się to udać. Ale nie, to jeszcze nie dzisiaj, spokojnie. Dobra, i co teraz? Rzęsy, nie? Przejdźmy sobie do rzęs. Zróbmy sobie rzęsy i ja sobie rzęsy podkręcę zalotką. Użyję sobie Eweliny Kosmetycznej, tej złotej, złoto-czarnej. No i skoro idziemy w brązy, kreska brązowa, to i rzęsy brązowe, także przejdziemy sobie później po tej odżywce do L'Oreala Panorama w kolorze brązowym, a przynajmniej taką mam nadzieję, bo generalnie jest napisane brązowa i kupowałam brązową, ale któraś z nich była czarna w środku, mimo naklejki, że jest innego koloru. Także nie jestem pewna, którą wyciągnęłam, bo ja mam chyba dwa albo trzy opakowania otwarte, nie pytajcie jak i dlaczego. I wrócę do Was już z zrobionymi rzęsami. No więc rzęsy mamy gotowe, już teraz ostatni krok, czyli usta. Jeżeli chodzi o usta, ja sobie dzisiaj będę robiła je konturówką z Catrice o numerku zero dziesięć. Dużo tych dziesiątek dzisiaj, nie? I jeżeli chodzi o błyszczyk, będę sobie używała tego z Makeup Revolution. Tutaj macie nazwę, proszę bardzo. No i oczywiście standardowo wszystkie nazwy kosmetyków jak zwykle będą w opisie, także serdecznie Was tam zapraszam. Tego błyszczyka sobie nie żałowałam, ale wygląda całkiem ładnie. Także w ten oto sposób prezentuje się już skończony makijaż. Jedyny fail, który zauważyłam, ja się może przybliżę tutaj do Was, Jeżeli chodzi o cienie, bo one mi się jakoś tak zbryliły, tak zmazały, takie dziury się zrobiły w nich. Mam nadzieję, że to widać. Tak to wygląda. Cały makijaż z bliska, bardzo blisko. <laughs> Nie oszukujmy się, ja i tak będę z tego korzystać, bo te kolory są tak przepiękne. E, jeszcze chciałabym zobaczyć resztę kolorów tak e, faktycznie w akcji. Jeden kolor ma moja siostra, więc na pewno będę sobie go testowała i jest on w kolorze złotym, więc wydaje mi się, że będzie super. Ten zielony jest przepiękny, tylko tak jak mówię, może za dużo go dałam, ale z drugiej strony jak dałam go trochę mniej, to go średnio było widać. Zobaczę jeszcze ten różowy, ale ten zielony to był mój faworyt, więc miałam wobec niego bardzo duże oczekiwania. No i na dzisiaj już by było to w zasadzie wszystko. Dajcie znać koniecznie, co sądzicie o tym makijażu i o tych kosmetykach. Zapraszam Was również serdecznie do Instagrama i TikToka, które będą się tutaj pojawiały z obu stron mnie i oczywiście również linki znajdziecie w opisie. Więc ja Wam już bardzo dziękuję na dzisiaj. Jeżeli spodobał Wam się ten film, to zapraszam oczywiście do zostawienia komentarza, polajkowania i zostawienia suba. Do kolejnego. Pa, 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 pa! I jakoś... Sylwia, uspokój się. Wytnij ten.